Wiemy, że mamy dziękować Bogu. Amen. Amen. Wiemy o tym. Słowo jasno o tym mówi. Ale dalej jakby nie wszystkie rzeczy są oczywiste czasem dla nas. Mianowicie chodzi mi o tą kwestię, za co Bogu dziękować. Czasami słyszymy, że za wszystko, tak w ogóle. Czasami słyszymy, że za pewne rzeczy tylko. I chciałbym się trochę pochylić nad tą kwestią. I będziemy dzisiaj się przyglądać dwóm takim znanym wersetom, chyba najbardziej znanym, związanym z dziękczynieniem. To jest pierwszy Tesaloniczan pięć osiemnaście i Efezjan pięć dwadzieścia. Zaczniemy od Tesaloniczan. Za wszystko dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Tak przy, przyjrzałem się temu i, i, i temu drugiemu wersetowi w siedmiu tłumaczeniach w Biblii Warszawskiej, w Nowym Przymierzu Ligi Biblijnej, w Nowym Testamencie Dosłownym, w Przekładzie Toruńskim, w Biblii Tysiąclecia, w Biblii Brzeskiej i w Nowym Testamencie z perspektywy żydowskiej. I kiedy tak przyglądałem się szczególnie temu zwrotowi za wszystko, to zauważyłem, że często tam jest tłumaczenie we wszystkim. Albo Tysiąclatka mówi na przykład w każdym położeniu. Czyli inaczej mówiąc, w każdej sytuacji, dogodnej czy niedogodnej. Werset z Efezjan, który wiemy jak brzmi, dziękując zawsze za wszystko Bogu i Ojcu w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Właśnie w, w tym wersecie, we wszystkich tych siedmiu tłumaczeniach jest takie sformułowanie zawsze, za wszystko. I to słowo zawsze nawiązuje do tego poprzedniego wersetu, czyli zawsze, czyli w każdym położeniu, w każdej sytuacji, we wszystkim. Natomiast te słowo za wszystko, te sformułowanie, dokładniej brzmi za wszystkie. To jest ciekawe. Nie za wszystko, tylko za wszystkie. Biorąc to wszystko pod uwagę, te dwa wersety i to, co usłyszeliśmy dotychczas, Nowy Testament, w ogóle Słowo Boże daje nam taką zachętę i nakaz, który możemy zapisać w ten sposób. Bożą wolą w Chrystusie Jezusie względem nas jest to, abyśmy w każdym położeniu, dogodnym czy niedogodnym, o każdym czasie, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa dziękowali Bogu i Ojcu za wszystkie.
Za wszystkie co? Za wszystkie rzeczy tak w ogóle? Na przykład za Holokaust? Albo za COVID? Albo za to, że nam bliska osoba odeszła? Za wszystkie. A może za wszystkie dzieła Boże? Albo za Bożą wolę względem naszego życia, albo za Jego Słowo. Właśnie, Jego Słowo. Zwróćmy się do Jego Słowa. Efezjan pięć, piętnaście do siedemnastu. Baczcie więc pilnie, jak macie postępować. Nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy, wykorzystując czas, gdyż dni są złe. Mamy dni, jakie mamy, prawda? Dlatego nie bądźcie nierozsądni, ale rozumiejcie, jaka jest wola Pańska. W tych wersetach mamy pewien przekaz. Ze względu na czasy, w których żyjemy, nie postępujmy głupio i nie bądźmy nierozsądni. Okażmy się raczej mądrymi i rozumiejmy, jaka jest Boża wola. W Rzymian dwanaście dwa mamy wytyczne, aby nas przeobrażał nowy sposób myślenia, abyśmy pojęli Bożą wolę jako coś, co jest dobre, miłe i doskonałe. Jeżeli weźmiemy to tak na serio i tak na poważnie, te przemienianie myśli przez słowo, zaczniemy myśleć Bożymi myślami i zaczniemy też dziękować, tak jak Bogu to jest miłe. Będziemy mówić tak jak słowo, o czym mówi pierwszy Piotra cztery, cztery jedenaście. I tam jest napisane, jeśli ktoś mówi, niech mówi jak Słowo Boże. Albo niech mówi takie rzeczy, które korespondują ze Słowem Bożym, może dodać. Jeśli mamy mówić jak Słowo Boże, to znaczy, że mamy także dziękować jak Słowo Boże, prawda? Bo dziękowanie to też mówienie. Zgodzimy się z tym? To, że mamy mówić jak Słowo Boże, potwierdzają też dwa wersety, które bezpośrednio poprzedzają ten werset z Efezjan, który mówi o dziękczynieniu. To jest Efezjan pięć, osiemnaście i dziewiętnaście. Pamiętamy pięć, dwadzieścia, to już jest ten o dziękczynieniu. Te dwa wersety instruują nas, abyśmy byli pełni ducha i żeby z naszych ust wychodziło Słowo Boże. Tak, pamiętajmy, rozmawiajmy z sobą przez psalmy, hymny, pieśni duchowe, wdzięcznie gramy, grajmy w, swe, w sercu swoim, czyli oddajmy też Bogu, oddawajmy też Bogu chwałę. Czy moje dziękczynienie przynosi Bogu chwałę? Kolosan trzy, siedemnaście. Wszystko, cokolwiek czynicie w słowie lub w uczynku, wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując przez Niego Bogu Ojcu. Wszystko, cokolwiek w słowie.
Pierwszy Koryntian dziesięć trzydzieści jeden. A więc czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek czynicie, wszystko czyńcie na chwałę Bożą. Zgodzimy się, że cokolwiek oznacza również dziękczynienie, tak? Czyli yy, dziękujemy Bogu Ojcu, nie dziękujemy diabłu, nie dziękujemy światu, nie dziękujemy Panu Kowalskiemu, tylko dziękujemy Bogu Ojcu i robimy to na Jego chwałę. Amen? Mówiliśmy już, że mamy dziękować zawsze i za wszystkie. Hmm. Zobaczyliśmy, że mamy być rozsądni i nie postępować głupio, ale rozeznać Bożą wolę, która jest dobra, miła i doskonała. Będąc pełnymi Ducha Świętego, mamy mówić jak Słowo Boże, a co za tym idzie, dziękować jak Słowo Boże. Dziękujemy jak Słowo Boże, bo dziękujemy Bogu Ojcu. I nasze dziękczynienie przynosi Jemu chwałę. Czyli za jakie wszystkie mamy dziękować? Za jakie wszystkie rzeczy? Czy za jakie rzeczy mamy dziękować? Czym Go uwielbimy? Czym uwielbimy Boga? Wskazówka jest w Słowie. I tu jest moja prośba. Jak przyjdziemy do domu, zerknijmy na Słowo. Za co ludzie w Biblii dziękowali Bogu? Ja tak trochę tak spojrzałem tu i ówdzie i zobaczyłem, że na ogół dziękowali Bogu za Jego dzieła, za Jego łaskę, za Jego dobroć. Zobaczmy na przykład do pierwszej Księgi Kronik szesnaście, osiem, dwanaście. To jest Stary Testament. Wiemy, że Stary Testament czasami bywa postrzegany jako taki groźny i że tam nie ma łaski prawie, że chociaż tak nie jest, to jest nieprawda. Tam jest w olbrzymi sposób pokazana Boża łaska. Pierwszy, pierwsza Kronik. Wysławiajcie Pana, wzywajcie imienia Jego, ogłaszajcie wśród ludów dzieła Jego, śpiewajcie Mu i grajcie, opowiadajcie o wszystkich cudach Jego. Chlubcie się świętym Jego imieniem. Niechaj się raduje serce szukających Pana. Szukajcie Pana i mocy Jego. Rozpytujcie się ustawicznie o oblicze Jego. Wspominajcie cuda Jego, których dokonał. Dziwne dzieła Jego, wyroki ust Jego. Psalm dziewięć, dwanaście. Śpiewajcie Panu, który mieszka na Syjonie. Opowiadajcie pośród ludów dzieła Jego. Kochani, przylgnijmy dziś do Pana jeszcze bardziej, jeszcze mocniej. Dziękujmy Mu w każdej okoliczności za Jego dzieła, nie za diabelskie. Nie bądźmy nierozsądni, ale bądźmy trzeźwi i pełni Ducha Świętego. Niech nasze dziękczynienie przyniesie Ojcu chwałę.
Tak właśnie się stanie, jeśli dziękując, będziemy wywyższać to, co On dla nas uczynił w Chrystusie Jezusie. I chciałbym, żebyśmy teraz powstali, kochani, i żebyśmy, yy, jako że Kościół jest miejscem treningu też, czyli praktykowania pewnych rzeczy, chciałbym, żebyśmy podziękowali Bogu. Jeśli jesteś w ciemnej dolinie, podziękuj Mu, że On jest obok ciebie, że On cię wspiera i ci pomaga. Jeśli czujesz się świetnie, to podziękuj Mu za to też. Wstańmy, powstańmy, kochani, podziękujmy Bogu. Amen? Panie, dziękujemy Ci za Twoją obecność pośród nas, za to, że nas wspierasz i nam pomagasz, za to, że jesteś z nami, za to, że możemy na Ciebie patrzeć, za to, że nas uratowałeś. Panie, dziękujemy Ci, choć czasem jest trudno, choć czasem jest bardzo trudno, to Ty jesteś z nami, Twoja ręka nas podtrzymuje, Twoja ręka nas wspiera, Panie. Dziękujemy Ci, jesteś cudownym Bogiem, wspaniałym Bogiem. Ciebie wywyższamy, Tobie dziękujemy za wszystko, co dla nas masz, Panie, za każdą rzecz, którą wkładasz w nasze życie, bo to jest dobre, miłe i doskonałe. Twoja cudowna wola, Twój plan, nawet w trudnych okolicznościach, nawet gdy wieje wiatr, nawet gdy burzą się fale, Ty, Panie, jesteś w naszej łodzi. Dziękujemy Ci za to. Amen.